Nazywam się Karolina Cichońska, a to jest mój pomysł na biznes. Firma ma nosić nazwę Obłoki. Dlaczego właśnie obłoki? Wyobraźmy sobie, że wpatrujemy się w niebo i przywołajmy wspomnienia z tym związane. Tak, to właśnie ono. Uczucie błogostanu i poczucia harmonii. Błękit nas wycisza, a delikatna biel niejako uspokaja. Pragniemy stworzyć przestrzeń dla ludzi, nie tylko tych z problemami, lecz również dla tych, co szukają wyciszenia albo miejsca spotkań. Być może chcą inwestować w swój rozwój, a dzięki różnorodności potrzeb ludzi na całym obiekcie nikt nie będzie czuł się obco. Mamy tam funkcjonować niczym zgrana grupa. Każdy dzień tam ma przywoływać miłe wspomnienia, a nasi pacjenci przechodzić możliwie najkrótszy czas rekonwalescencji, by mogli zacząć na nowo, zapełniać, już barwami, kolejne puste karty swej księgi. Strony białe, jak obłoki. Z czym chcemy się kojarzyć? Z bezpieczeństwem, ostoją, spokojem, odpoczynkiem i wsparciem, którego mamy nadzieję będzie pod dostatkiem. Charakterystyka naszej firmy. Pomoc psychiczna i wiele możliwości terapii, chęć stworzenia obiektu bezpiecznego dla pacjentów z najlepszą opieką. Moim celem jest stworzenie miejsca, w którym każdy znajdzie coś dla siebie i będzie się mógł dobrze czuć, rozwijać oraz uczyć. Powstałe przestrzenie ma za zadanie sprzyjać spotkaniom towarzyskim, a w razie potrzeby być sferą izolacji oraz wyciszenia. Dodatkowo powstały obiekt ma być krainą pełną rozrywki i idealnym miejscem na nudę. Zdrowie psychiczne to nasz cel. Rozmowa i szczerość to solidny fundament, a terapia to klucz do wspólnego sukcesu. Po prostu my, jak planujemy funkcjonować, chcemy być zgranym zespołem, dążymy do wspólnego dobra i wybieramy życie i zdrowie psychiczne. Mechanizm działania. Świadomy człowiek może szybciej wyzdrowieć dzięki pomocy, jeśli tylko się odważy. Pierwszy pojawia się problem, później trzeba sobie uświadomić, że tak naprawdę ten problem posiadamy. Następnie zaczynamy szukać pomocy, lecz nie wiemy gdzie. Mamy nadzieję, że po usłyszeniu o obłokach właśnie taka osoba uda się tam po pomoc. Pomoc, którą oczywiście otrzyma i mamy nadzieję, że nasza terapia pomoże w rozwiązaniu takowych problemów. Jak chcemy, aby to wyglądało? Ma być to kompleks podzielony na dwa skrzydła, strefę ciszy i strefę aktywną. Poszczególne sale mają zostać do nich przyporządkowane w zależności od poziomu hałasu, jakie mogą być przez nie wydawane.
To, co nas otacza, wpływa na nasze samopoczucie, więc czy może być coś lepszego od zielonego parku wiosną i latem, barwnego jesienią oraz czysto białego zimą? Obiekt dookoła zostanie otoczony parkiem sensorycznym i dobrze oświetlonymi alejkami. W zimie będą uruchamiane ścieżki przeznaczone do jazdy na łyżwach między drzewami. Jest to plan na obszarze miasta Tarnowa z dobrą lokalizacją, świetną komunikacją. Jednak miejsce wyciszone na potężnym obszarze. Koncepcja na ten plan jest jak największa samowystarczalność całego kompleksu. Nasz postęp? Będziemy szli z duchem czasu. Uruchomimy media społecznościowe, doszkalanie się i szukanie nowych rozwiązań oraz form terapii to będzie nasz priorytet. Dokonamy rozwoju w kolejnych dziedzinach badań psychologicznych i społecznych. Po co to robić? Umysł to narząd, który też czasami potrzebuje podreperowania. Mało jest tak bardzo rozwiniętych ośrodków pomocy psychicznej, a coraz więcej się słyszy o zapotrzebowaniu na tego typu placówki. Wśród społeczeństwa wciąż wzrasta odsetek ludzi, którzy wymagają podstawowej pomocy i wsparcia z zewnątrz, do normalnego funkcjonowania. Z roku na rok statystyki coraz bardziej przerażają liczbą samobójstw, a ludzie w razie kłopotów nie wiedzą, gdzie się udać. My chcemy być właśnie takim miejscem. Dziękuję za uwagę.